Innowacyjność polega naszego rozwiązania na tym, że nie skupiamy się nad samym efektem naładowania samochodu elektrycznego, pomijając inne aspekty, które nas otaczają. Tutaj duży nacisk kładziemy właśnie, żeby ten system jako ekosystem mógł współdziałać z innymi instalacjami, które są, żeby mógł jak najwięcej wspomóc użytkownika w wykorzystaniu odnawialnych źródeł energii, żeby mógł mu podpowiedzieć, w jaki sposób ładować samochód, tak żeby to było i korzystne dla niego z punktu ekonomicznego, jak i korzystne dla środowiska w momencie, kiedy on to robi. Dodatkowo opracowaliśmy szereg interfejsów, które w większości rozwiązań są niedostępne, które właśnie pozwalają na bezproblemową integrację z innymi systemami. Takim, powiedzmy, najnowszym interfejsem, który żeśmy zrobili, jest możliwość sterowania tą infrastrukturą z zewnątrz, czyli na przykład przez lokalnego dostawcę, przez grupę bilansującą, przez spółdzielnię. Czyli mając informację globalną, możemy indywidualnie zaproponować klientowi zarówno ofertę produktową w postaci produktu, jak i również konkretne działania w postaci czy to załadowania samochodu, czy również sterowania klimatyzacją, czy innymi urządzeniami. Powiązaliśmy technologię informatyczną z dużą ilością elektroniki, która jest naszego autorstwa. Duży nacisk kładziemy na działanie tych urządzeń, identyfikację w systemie offline. Mając na myśli w offline, urządzenia te potrafią działać z normalną funkcjonalnością. Przy braku dostępu do internetu cała wymiana danych odbywa się w ramach lokalnej sieci Ethernet czy lokalnej sieci Wi-Fi. Użytkownik nie ma dyskomfortu tego, że przyjeżdżając na przykład do domu nie może naładować swojego samochodu, bo brakuje mu połączenia do internetu i staje się dane urządzenie bezfunkcyjne. W dłuższym planie mamy możliwość nadania zużytym bateriom samochodowych drugiego życia. Mówiąc drugie życie, rozumiem, że wykorzystanie ich jako lokalnych magazynów energii w naszych gospodarstwach domowych, przez co możemy zarówno nie zoptymalizować odpady, jakie pochodzą z tego tytułu, a tym samym zminimalizować cenę tego magazynu energii, która w tym momencie jest, no można powiedzieć, nieosiągalna dla niektórych klientów końcowych.